No hejka, wszyscy, luckyluke777 Was wita w kolejnym odcinku na kanale, a dzisiaj czas rozpakować gazetkę Just Kick It z listopada za 16 zł. Mamy dwie saszetki i wszędzie jest limitka z Marokańczykiem Brahimem Diazem z Realu Madryt. Więc zobaczymy, co w kolejnym odcinku też nas spotka. Czas tą gazetę odpakować. Jest tutaj rzeczony Brahim Diaz. Możecie zobaczyć. Tutaj kodzik dla tych, co lubią gry. Saszetki promocyjne dwie oczywiście. No i sama gazeta. Wspominka o Fifie 365, tej obecnej. Jeśli chodzi o karty, mamy kalendarz adwentowy i jest wspominka o naklejkach. Tutaj zawieszki na klamki można sobie zrobić. Tutaj mamy najdroższych piłkarzy świata, jak widzicie Rice, Valverde, Rodri, Jamal Musiala, Wirtz, Saka, Lamine Yamal, Foden, Bellingham, Mbappe, Vinicius Junior czy Erling Haaland, którzy kosztują po 200 milionów euro między innymi. I nasi najdrożsi Polacy, czyli mamy Sebka Szymańskiego, jest Marcin Bułka, jest Piotrek Zieliński, jest Matty Cash, jest też nasz Kuba Kiwior. Jest wysoka stawka o naszej reprezentacji na mecze z Portugalią i Szkocją. Ja się nie będę podejmował typów. Najlepsi z najlepszych, jeśli chodzi o rekordy. Mamy Ronaldo, mamy Lewego, jest Haaland, jest Moukoko, jest Ansu Fati między innymi. Też wiele innych. Są gigantyczne sumy, czyli najcenniejsze drużyny Ligi Mistrzów. Jak sami możecie zobaczyć, Real, City, Arsenal, ponad miliard euro, potem jest Bayern, Liverpool, PSG, Barcelona, Inter, Bayern, Aston Villa, Milan. No i mamy tutaj jedenastkę, też rzeczoną. Są polskie kluby w Lidze Mistrzów, kto kiedy grał i na czym skończyli. Na plakatach Vinicius Junior, Julian Alvarez, Endrick, Dani Olmo, Ronaldinho, Mbappé i do tego Lewy. Temat samej Ligi Mistrzów też coś nie coś. O Nikoli Zalewskim też coś nie coś wieści. O Barcelonie, czyli do nich należy przyszłość. Gavi, Fermin Lopez, Pau Cubarsí, Lamine Yamal, nasz Michał Żuk, Hector Fort, Alejandro Balde, Marc Bernal. I tam kilku jeszcze innych możemy dorzucić.
No i też gwiazdy, numery, zagadki i nie tylko. No coś na, nie coś na temat Zbigniewa Bońka też tu znajdziemy. Są prace czytelników, listy. Jak ktoś coś poznaje, to wpis to w sekcji komentarzy piszcie, czy rozpoznajcie swoje prace. O opasce kapitańskiej, o funkcji kapitana. Jest komiks oczywiście. I tutaj kolejne prace czytelników. Sekcja komentarzy, pamiętajcie, należy do Was. A następne wydanie, które już będzie w grudniu dopiero, 17, to tutaj znów dwie saszetki, limitka niespodzianka pewnie i będą naklejki z FIFA 365 związane. Ja się postaram na pewno załatwić sobie naklejki na ten miesiąc lub przyszły. No i na plakatach kadra Hiszpanii, Real Madryt, legendarny Ronaldo, czy też Piotrek Zieliński. No a teraz zobaczmy, ile kart z Realu w tych promocyjnych paczkach znajdziemy. No bo jak wiemy, w takich saszetkach tylko karty z serii fansów tylko tu znajdziemy, jak Kapitan Neuer, Logo City, tego Azpilicueta, Endo, Oblak, Kossounou. No i tutaj mamy fansa Yamala i patrzcie, znów kapitan Neuer, więc dwa razy Neuer. Tego Unai, Mazraoui, Inigo Martinez i Ismael Bennacer, więc tak jak widzicie, głównie fansy, karty z tej kategorii są głównie, jeśli chodzi o tą gazetę. Oczywiście limitka, jak zawsze, kolejna do albumu się przyda. No i tyle. Piszcie w komentarzach jak swoje. Nawet typy na mecze Polaków też obstawiajcie, jak to się waszym zdaniem skończy. I tyle. Oczywiście nie zapomnijcie o lajkach i subikach jak najbardziej. I co? I to tyle. I oto Lamine Yamalem się z wami, kochani, żegnam. Trzymajcie się. Pa, pa. Na razie.